Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Mamy w kraju takie cacko, ósmy rok się trzyma chwacko. Towarzyszki, towarzysze, co PiS przyśle, on podpisze. Ach, dziękuję, Matko Święta, za takiego prezydenta. Spójrz, dziewczynko, patrzcie, chłopcy, obcy język, całkiem obcy. Jak coś powie, to już powie, gdy się od prezesa dowie. Ach, dziękuję, Matko Święta, za takiego prezydenta. Wszyscy z niego przykład bierzmy, to mąż stanu niezależny. Wątpliwości nie ma cienia, niezależny od myślenia. Ach, dziękuję, Matko Święta, za takiego prezydenta. Ma szacunek od zarania, król rankingów zaufania. Wielkie zaufanie budzi pośród ucieszonych ludzi. Ach, dziękuję, Matko Złota, za nasz mądry elektorat. Czas nie pyta, czas nie stoi. Mam pytanie, drodzy moi. Gdy opuści wreszcie scenkę, jest ktoś, kto mu poda rękę? Ach, dziękuję, Matko Święta, za takiego prezydenta. Hopsa, hopsa, dana, dana, dzięki za Adriana. Dzień dobry, kochanemu Państwu. Tak na końcu dzisiaj dzień dobry, przed samym do widzenia, bo mnie tak naszło wczoraj po prostu po podpisaniu przez prezydenta kolejnej ustawy podrzuconej. Proszę Państwa, trzydziestego maja dzisiaj jest wtorek i imieniny obchodzą Ferdynand oraz Andronik, Anastazy, Andrzej, Bazyli, Bolemysł, Brodzisław, Eksuperancjusz, Felix, Gawin, Jan, Joanna, Mirogniew, Suligniewa, Sulimir, Sulirat, Zyndram i Żanna. I wszystkiego dobrego kochanemu Państwu życzę. Yy, nietypowe święto. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Soku. Yy, Możemy sobie zdrówko wypić. Światowy Dzień Stwardnienia Rozsianego i ładny cytat dnia. Nie wolno zostawiać świata takim, jakim jest. Janusz Korczak tak powiedział. Ale też nie można zostawiać świata takiego, jaki, jaki ofiaruje nam PiS. Proszę Państwa, w, w, na koniec króciutka gra półsłówek. Dawno ją wymyśliłem. Nie ma związku z niczym, ale jest głupia. <laughs> Ja ją lubię. Duszki w grupie. Do widzenia.